Czy Static Fire S N piętnaście się udał? Czy Chiny chcą skopiować Starshipa? Czy księżycowy lądownik SpaceX jest zagrożony? Na te i inne pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku Starshipowego przeglądu. Jak zawsze rozpoczynamy od kampanii testowej S N piętnaście. Nareszcie doczekaliśmy się wymarzonego Static Fire. Po wielu anulowanych zamknięciach drogi nadszedł ten dzień, czyli dwudziestego szóstego kwietnia, kiedy to doszło do zapłonu wszystkich trzech silników Raptor. Tym razem test przebiegł całkiem sprawnie, chociaż są pewne różnice względem testów znanych z poprzednich prototypów. Główną zmianę zaliczyły czasy przygotowywania poszczególnych procedur do Static Fire, plus, co ciekawe, wychodzi na to, że podczas testu jednocześnie zatankowano główne zbiorniki oraz zbiorniki z paliwem do lądowania, czyli tak zwane header tanki. W przeszłości do Static Fire tankowane były albo jedne, albo drugie i raczej nie zdarzało się, aby oba rodzaje zbiorników były tankowane jednocześnie. Mimo to sam test najprawdopodobniej skorzystał tylko z paliwa znajdującego się w głównych zbiornikach. Dodatkowo chwilę po Static Fire przetestowano silniczki systemu R C S pomagającego w manewrowaniu prototypem. Sam Elon poinformował na Twitterze, że test się udał, a ekipa z Boca Chica przygotowuje się na lot pod koniec tego tygodnia. Myśleliśmy, że to koniec kampanii testowej, lecz okazało się, że następnego dnia mieszkańcy Boca Chica dostali informację o potencjalnym Static Fire i rzeczywiście przeprowadzono go ponownie. Tym razem użyto paliwo znajdujące się w zbiornikach z paliwem do lądowania. Co ciekawe to to, że procedury przed zapłonem wskazywały na to, iż test ten odbył się z wykorzystaniem tylko jednego Raptora. Elon na swoim Twitterze potwierdził, że na razie wszystko wyglądało w porządku. Oznacza to, że praktycznie jest to pierwszy raz od czasów S N sześć, gdzie po Static Fire nie było potrzeby wymiany silników. Co prawda podczas testu dolne płytki termoochronne doznały uszkodzenia, ale widzieliśmy już taką sytuację przy poprzednich testach i wiemy, że SpaceX cały czas szuka najlepszego sposobu ich mocowania. Czy Raptory stały się bardziej niezawodne? Mam taką nadzieję. Zapewne przekonamy się o tym podczas lotu. No właśnie, to kiedy wreszcie ten lot? Jako że cała kampania testowa została zakończona, to jedyne, czego nam brakuje, to ta nieszczęsna zgoda od F A A. Ale tutaj wszystko może się zmienić w przeciągu kilku godzin. Teoretycznie mamy depeszę notam wydaną na dwudziestego dziewiątego kwietnia, ale bardziej prawdopodobną datą jest trzydziestego kwietnia, czyli piątek, ze względu na lepsze warunki pogodowe. Chociaż po S N jedenaście wszystkiego można się spodziewać. Oczywiście na tym kanale odbędzie się transmisja z tego wydarzenia.
Dajmy odpocząć S N piętnaście przed jej ważnym testem, a zamiast tego zobaczmy, jak tam mają się prace nad prototypem z numerem szesnaście. Kamera LabPadre uchwyciła coś naprawdę ciekawego. Wygląda na to, że firmie Elona Muska tak zależy na czasie, iż postanowili oni przetestować silniczki R C S zamontowane w nosku jeszcze w placówce produkcyjnej. Sam nosek natomiast został już połączony ze swoją dolną sekcją i teraz pozostało nam czekać, aż cały segment zostanie umieszczony na górze prototypu. Wtedy pozostanie nam tylko zamontowanie silników oraz dolnych stateczników i następca S N piętnaście powinien być gotowy. Oprócz tego w Boca Chica prace nad wieżą startową, która ma być w stanie umieścić Starshipa na pierwszym stopniu, czyli Super Heavy, dalej idą w ekspresowym tempie. Od ostatniego odcinka pojawiły się dwa kolejne filary, a cała konstrukcja powoli zaczyna nabierać kształtów. Jak widać na zdjęciach, niektóre segmenty są zamontowane na jedną śrubę, ahem, tak aby się trzymało. ErcXspace przygotował koncept przedstawiający, jak może finalnie wyglądać wieża, łącznie ze specjalnym ramieniem do łapania Super Heavy. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zachęcić Cię do zasubskrybowania tego kanału. Nasz cel, czyli dziesięć tysięcy subskrypcji, jest coraz bliżej, a jak widzisz, duża część z Was ogląda, jednocześnie nie subskrybując kanału, dlatego czas najwyższy kliknąć w ten piękny czerwony guzik. Poza tym zapraszam Cię również do odwiedzenia naszego Facebooka oraz serwera Discord, gdzie na bieżąco pojawiają się informacje o testach Starshipów. Wracając do filmu. Dalej mamy naprawdę ciekawą sytuację. Okazuje się, że zarówno Blue Origin, jak i Dynetics nie mogą pogodzić się z tym, że SpaceX wygrało kontrakt na zbudowanie księżycowego lądownika. Postanowili oni złożyć sprzeciw do G A O, czyli Instytucji Kontrolnej Kongresu Stanów Zjednoczonych. Blue Origin zarzuca NASA, iż nie pozwolili im negocjować ceny oraz że NASA faworyzuje SpaceX. Przy okazji ujawnili też cenę ich lądownika, która miała się zamknąć w sześciu miliardach dolarów. To prawie dwa razy tyle, co oferta SpaceX. Gdyby tego było mało, to Dynetics również dorzuciło swoją cegiełkę do sprzeciwu, natomiast nie udzielili oni informacji na temat tego, co dokładnie nie podoba im się w wyborze NASA. Ja może tylko przypomnę, że propozycja National Team nie dość, że była niesamowicie droga, nie wprowadzała za dużo innowacji, to jeszcze łamała zasady programu H L S. Lądownik Dynetics natomiast posiadał negatywną masę, czyli wymagał przeprojektowania i był jeszcze droższy od lądownika Blue Origin. Aż strach zapytać, ile miliardów miał kosztować. Czy te protesty mogą coś zmienić? Raczej nie. Kandydat na przyszłego administratora NASA, czyli Bill Nelson, wypowiadał się bardzo pozytywnie o wybraniu SpaceX, dlatego zapewne sprzeciw zostanie odrzucony. To już trochę taka tradycja, że kosmiczne firmy zgłaszają sprzeciwy w różnych programach, licząc, że może coś się uda ugrać. Jedynym negatywnym skutkiem tych sprzeciwów może być tymczasowe wstrzymanie programu aż do wyjaśnienia sytuacji, natomiast SpaceX tak czy siak będzie pracowało nad Starshipem, więc nie mamy czego się obawiać.
Co ciekawe, Elon postanowił skomentować całą sytuację, nie zapominając przy okazji, aby po raz kolejny dowalić Bezosowi. Can't get it up to orbit to nawiązanie do wydarzenia z dwutysięcznego roku, gdy to British Airways, czyli główny przeciwnik Virgin, tak tego samego Virgin, który ma zabierać ludzi na wycieczki w kosmos, nie był w stanie przez długi czas ustawić słynnego London Eye. Wtedy to szef Virgin, czyli Richard Branson, wysłał sterowiec z tym słynnym zdaniem, dzięki czemu wykorzystał tę okazję, aby narobić sobie dobrego P R-u. Dodatkowo Elon wysłał drugiego tweeta, który mówi sam za siebie. Gdyby jednak rozwój Starshipów w magiczny sposób ustał, to mam dla was alternatywę. Chińska Akademia Pojazdów Kosmicznych pokazała ostatnio swój koncept nowoczesnej rakiety, która ma umożliwić ultraszybki międzykontynentalny transport wraz z możliwością lądowania pierwszego oraz drugiego stopnia. Hmm, jakbym gdzieś widział bardzo podobny koncept. Coś mi świta, ale nie jestem pewien gdzie. Możecie w komentarzach napisać, jaką rakietę przypomina wam nowy chiński koncept. Ostatnio Elon Musk udzielił dwóch wywiadów, dlatego postanowiłem zebrać z nich najważniejsze informacje dotyczące Starshipów. Na początku rzućmy okiem na wywiad dla firmy X-Prize. Jeżeli ktoś nie wie, to X-Prize jest firmą fundującą nagrody za różne naukowe koncepty pozwalające zmienić świat. Tym razem połączyli oni siły z fundacją Elona Muska, aby zagwarantować nagrodę o łącznej wysokości aż stu milionów dolarów dla tego zespołu, który wymyśli sposób zredukowania gigantycznych ilości dwutlenku węgla generowanych każdego dnia przez ludzkość. Podczas rozmowy, oprócz omówienia zasad otrzymania nagrody, Elon wspomniał kilka ciekawych rzeczy związanych ze Starshipem. Po pierwsze, Elon potwierdza, że na początku będą destylować powietrze, aby otrzymywać własny ciekły tlen, nad czym postępy właśnie trwają w Boca Chica, a dodatkowo w przyszłości SpaceX planuje również pozyskiwać własny ciekły metan, co osiągną najprawdopodobniej za pomocą reaktora Sabatiera. Następnie Musk ponownie potwierdził, że tak, będziemy łapać booster Super Heavy oraz, co ciekawe, znowu wspomniał o tym, że w planach jest również łapanie samego Starshipa. Dalej, podczas konferencji dotyczącej misji Crew dwa, Elon był cały czas zasypywany pytaniami, w tym, że nie o Crew dwa, a o Starshipie. Tutaj powiedział dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza to ta, że on sam podchodził do tego konceptu sceptycznie, ale teraz zaczął wierzyć w to, że wykorzystywanie Starshipów tak często jak samoloty jest możliwe. Tak często jak samoloty oznacza, że wystarczy kilka godzin do ponownego lotu. No i dodatkowo C E O SpaceX utrzymuje, że lądowanie na Księżycu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest jak najbardziej możliwe oraz że zrobią wszystko co w ich mocy, aby wylądować na Srebrnym Globie nawet wcześniej. Miejmy tylko nadzieję, że nie wedrze nam się tutaj Elon Time. Na zakończenie rzućmy jeszcze okiem na grafikę podsumowującą postępy prototypów przygotowaną przez Brendana. A więc tak, względem poprzedniego tygodnia S N szesnaście otrzymała górne stateczniki oraz zestakowano górną część noska, co niestety nie jest uwzględnione na grafice.
Dalej pojawił się nosek dla S N siedemnaście, co sprawia, że do pełnego zestawu brakuje nam już tylko stateczników. Oprócz tego S N dwadzieścia otrzymała kopułę sekcji ciągu. Dalej mamy sytuację ze zbiornikami dla Super Heavy. Osobiście nie zgadzam się z przewidywaniami Brendana, jakoby B N dwa to był tylko zbiornik testowy, a B N dwa jeden miałby być pełnoprawnym prototypem. Z obserwacji wynika, że to właśnie B N dwa będzie pełnoprawnym prototypem, a B dwa jeden bez N-ki zostanie najprawdopodobniej zbiornikiem testowym. Zapewne już niedługo się przekonamy. To by było na tyle w tym odcinku Starshipowego przeglądu. Jeżeli wam się spodobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Przypominam również o możliwości wspierania oraz dziękuję wszystkim aktualnie wspierającym, a zwłaszcza tym z poziomu Ziemia, czyli użytkownikom o nikach Bartotek, Jobson, Fighter, Fritzu, Grzegorz Jargas, Jakub Rogoziński, Jolas Fein, Kamrat pięć, Chrisem, Radan, Tomasz Żorawik, Venomi, Wojciech Radecki oraz Zodiaczek. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, cześć!